Siema, z tej strony Antek i dzisiaj kontynuujemy nasze przygody w Pokemon Light Platinum. Więc y, y, tutaj, y, no, no niestety mi się nie nagrało, ale tu był profesor Oak i Kenta, tutaj był Kenta, tutaj był, nie, tutaj był profesor Oak, a tutaj był Kenta, a tam skakały Feebasy trzy i tutaj był jeden Feebas. Zaatakował profesora Oaka i musiałem go uratować. No, wiele was nie ominęło. Więc yy, musimy wrócić do, do Jasmine. Więc widzimy się na miejscu, jak tam już będą u niej, więc narka. Dobra, jestem z powrotem i zanim tu przyszłem, to sobie złapałem dwa nowe Pokemony. Bug Ninja i Jastrząba. Yy, Bug Ninja to jest Nincada. Yy, a Nincada się ciężko i to ciężko trenuje. Patrzcie, bo Tabasco już ma niedługo kolejny level. Fajnie. Jastrząba to, ki to, w, to w kilka, no, yy, roków yy, wytrenowałem. A Bug Ninja i Elekid to są dwa Pokemony w moim teamie, które ciężko wytrenować. Dobra. Wchodzimy do, do naszej profesor. Uuu, to jest nasz profesor Oak. Cześć, profesorze Oak. Witaj w moim laboratorium. Dziękuję, profesor Jasmine. On tak mi powiedział, żebym tu powiedział, znaczy, żebym tu przyszedł ba szybko i nauczył się czego i zobaczył twoje yy, wyniki. Tak, profesorze. Z pomocą Antka zacząłem studiować starożytne na, yy, opisy, no, yy, który, co o twórcy, no, wszechświata Arceusa, co stworzył świat i Pokemony. Niesamowite, ale takie bardzo wielkie, niesamowite. To jest aktualnie, aktualnie yy, no, yy, trudniejsze od, od jego yy, badań, yy, ostatnich badań nad D N A Pokemonów. Że, i mówi, że każde Pokemony mają inne yy, coś tam w komórce. Tak, profesorze. Właśnie, że wysłałem mu, mu pewne dokumenty na, na D C.
No i idziecie do Radio Tower. Dobra, nie wiem, coś, jakiś zapis był to zbugowany pierwszy raz. Bo to jest tak taki stworzony. Dobra robota, Antek. Zarejestrowałam cię już yy, w lidze Zery. Teraz możesz walczyć z liderami. No, z liderami i zostać yy, najsilniejszym trenerem. Gratulacje. I zadbaj o Team Steam, bo będą za tobą tropić. No. No i... No i teraz no. Próbujemy dalej. Widzimy się w Central City. Dobra, jestem z powrotem. Jeszcze musiałem sprawdzić, czy to jest yy, druga część, więc... Yy, tutaj... O, jest jakiś Pokeball. Right, Rare Candy. Taki cukierek, co... Co no, podwyższa Pokemona o poziom. Ninja akurat mogę dać. Blitz, Pokemon elektryczny. Czasami ma light, Lightning Roda. A po co go bijemy? A jak, jak nie zdążyliście zobaczyć, to jest to Bug Ninja. Jest Pokemonem robaczoziemnym. I będę trzymał zawsze no, wolnego slota w teamie, żeby no... Y... Co jest? A! A, tak, to to. No i... Jezus, glitch. Glitch gry. O Jezus Maria. O matko. Jakiś glitch. Dobra, zapomniałem, że trzeba iść do Radio Tower. I tam do profesora Oaka. Dostaniemy my nie tylko Pokédex, ale jeszcze coś. Hmm. To jest po Pokédex, znaczy National Dex. To jest Kenta akurat, ten po lewej. Hmm. Hmm. Dobra, może... A, możemy sobie wziąć zawsze Pokemona. Czy Chikorita, czy Totodile? Totodile czy Chikorita? Wezmę Totodile'a. Bo, bo zawsze jest problem z wodnym, a, a roślinnych pod dostatkiem.
Cyndaquila nie. A i gry nie będę przechodzić na sto procent. Kurwa, przecież nie, i tak dostajemy po jednym starterze, a, a legend to ja nie umiem łapać. Dobra. Dobra, dostaliśmy Totodile na piątą. O Jezu. Ale będzie treningu. Treningu jak treningu. No Jezus. No i teraz możemy tam iść na lewą. Albo dobra, spróbujemy fartem. Albo, albo nie. Jeszcze, jeszcze troszkę, trosz, troszkę, troszkę wezmę, wytrenuję Totodile. Więc widzimy się, jak go już wytrenuję. O, albo, albo nie, czekajcie, yy, zobaczycie, ile Trio Q może dać expa. Najpierw go pokonam. O, szybszy był. O, nie trafił. I dead. Patrzcie, ile expa. pięćdziesiąt dwa expa. To zaczyna jeden poziom. Ale tak rzadko trafiają się na czwartym poziomie. Częściej to na, dwu, na drugim i trzecim. Więc widzimy się, jak już wytrenuję Totodile. Witam was po przerwie. Sorka za to cięcie, ale musiałem wytrenować Totodile. To długo nie trwało. No jak, jak trenować, to trenować, ale Totodile już to łatwiej trenować, więc lecimy z tym bajerem. Dobra. Pokonam. Po tej bitwie zakończę odcinek, jeśli zdążę. Venipede. Rollout. Yy, ziemny ruch, który nie jest efektywny, ale z każdą rundą jest silniejszy. O Jezus Maria. Kryt. Ja, ja nie mogę to tutaj no, yy, na taki sposób wziąć. Jastrząb! Leć! Niczym wiatr. Rollout! O kurde. O, Forgotten! Szybko, szybko. No nie. To już był najsilniejszy. Nie ma bata, że już go się powstrzyma. Idzie Bug Ninja. Nie, to był największy. Chyba. O, Screech. Dobra, będzie poziom. O, to to daje. Kombi.
Dobra, dasz radę, dasz radę, Bug Ninja. Wytrzymaj. Ja w tym miejscu zakończę odcinek, więc komentujcie, subskrybujcie i liczcie na więcej, więc narka.